A jaki
Cześć, dziś pokażę wam serwer. Fajny, nie wiem jak się nazywa niestety.
A jak się nazywa?
Ale... O. Nie wiem, mówiłem.
Pokaż mi, jak się nazywa.
Nie wiem.
A ja zobaczę.
Dobra, nazwę zobaczę. E, serwer nowy, coś tam.
Napisz mi na kartce.
Zaraz.
osiemdziesiąt siedem
Dobra, czekajcie chwilę, bo moja siostra pisze numer serwera.
dziewięćdziesiąt osiem dwa trzy pięć.
Jak coś, to mnie na tej stronie ten numer.
A jak się nazywa?
To jest serwer.
Fajne.
Dobra.
I
Jestem zalogowany.
a ja
Tak. Kota nie ma, dobra. Działka dla minecraftowych bogaczy. Jestem biedny. Hmm. Jestem taki biedny. Jestem strasznie biedny, ludzie. A czyj to dam? No dobra, to czyjś. Ale fajnie zresztą. Teraz wam...
Ktoś już w ogóle obejrzał twój poprzedni odcinek?
Tak. Dobra, cicho. Bar plus.
Kocie! Mm.
E, telefon. Cześć. Lukas. Nie ma. Hmm. I od razu podkreślam, jak ktoś jest moim widzem, a to jest dopiero mój trzeci odcinek, to można ze mną zagrać na multi. Jestem wolny, bo, dla, bo mój kolega ma... Y, nie wiem. Jestem wolny, umiem robić serwery i w ogóle. Mapkę Escape'a też możemy przejść. Jestem do usług. No i moją siostrę też możecie oglądać. Dodałaś ten filmik w ogóle?
Nie, bo nie mam skina na razie.
Moja siostra nie możecie niestety oglądać jeszcze, bo... O, mini parkour! Bo nie ma skina, coś jej się nie podoba. Mini parkour. No! Tak. Ciekawe, co mini parkour jest. No dobra, nic. Drewno, drewno.
Twojego domku, dobra. Aaaa! God love you, God love you, God love you. Będę miał jeden piasek.
Też jestem na tym serwerze.
Na tym?
Tak. Sprawdź sobie.
Mm.
Teraz już mnie nie ma, bo utracono połączenie.
A się zalogowałaś?
Zalogowałam.
A jak?
Login jeden dwa trzy cztery pięć.
To moje hasło, to musisz register jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. Bo to Ola, moje hasło to jest.
Ale nie wywaliło mnie z powodu hasła.
No ale na moim nie możesz. Na moim haśle.
A teraz, a teraz mi się Minecraft.
Ja mam drewno, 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 drewno.
Jeszcze raz wygląda.
Hmm.
No już rozumiem, dlaczego utracono połączenie.
Czemu? Sadzonkę miałem? Dobra. Jabłko bym chciał. Kręcę już tyle, dobra. Ale kupię, że to nie tamten serwer.
Daj mi jeszcze horsa.
Co?
Daj mi jeszcze horsa.
No Ola! Wygadałaś! Dobra, jak ja ten odcinek nakręcam po tamtym. Tamtym to przed chwilą dodałem. Znaczy nie dodałem jeszcze. Ale ten dodałem dziś, tamten, o. Dobra, zresztą nie wiecie, o co mi chodzi. A ten, nie wiem zresztą, może dodam jeden po drugim. Jeszcze deszczu brakowało na moim barplasie.
Podyktuj mi numer.
Czego znów?
Serwera.
Tego?
Mhm.
Masz napisane.
Nie chce mi się iść.
osiemdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dwa, dwieście trzydzieści pięć, osiemdziesiąt trzy. Crafting! Szybko, szybko, szybko. Kto z was ma tak mało powera? Dobra. Sprint. Wiecie, co się da? Dobra, nie będę szaleć. Jeziorko, bajorko, tra, tra, tra. To mój generator kobla. Czekaj, da się tak zrobić? Mini parkour. Kto nie wyskoczy, to nigdy nie wyjdzie.
Ale głupi serwer.
Czemu?
Trzeba się logować, a u mnie się nie da zalogować.
Wszystko się uda.
Chciałabym mieć własny serwer.
A jak ty, Ola, piszesz? Co piszesz?
Może co ty mi kazałeś?
A co ja ci kazałam?
Login jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Co?
Login jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ola, login jeden, dwa, trzy, cztery, jak się logujesz. A twój jest jeden, dwa, trzy, cztery hasło. A najpierw musisz pisać register jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery ze spacją.
Okej, okej,
Mi się hol skończy. Drewienko, drewienko. Ciemniejsze. Ale chyba ja tu tylko byłem. Ale nie.
O, jestem zalogowana.
Chciałbyś jest... Dobra, fejsa wam podam. Eee.
Tylko, że ty to kręcisz.
Wiem. Dobra. Na fejsa...
Ale dlaczego mi się ciągle połączenie traci? To nie fair. Dopiero co się zalogowałam.
Niestety u mnie strasznie słaby net. Hol mi się skończy.
Pilot?
Czekajcie chwilę.
A mnie...
Już jestem. Czekajcie. Już jestem. Ja byłem na chwilę. Czekaj, spali. Co drewno włożę tu. Się skrzynka kończy. Muszę poddawać wszystko. Pam, pam, pam. Dobra. Łapkujcie, subskrybujcie i wszystko. Co mi oddaje? Macie, mi to niepotrzebne wszystko. Dobra, łapkujcie, subskrybujcie i...